Taki był plan przed meczem, żeby wygrać to spotkanie za 3 punkty, najlepiej 3-0. Udało się to dzisiaj zrobić. Aczkolwiek zespół z Austrii, myślę, nawet fajnie się zaprezentował, szczególnie w tym pierwszym secie i na tym początku drugiego seta, gdzie naprawdę bardzo dużo bronili i kiedy zaczęliśmy grać tak naprawdę cierpliwie, to wtedy już ta nasza przewaga była znacząca.
No właśnie, ten początek drugiego seta to chyba taki jedyny moment, gdzie tam mogliście się trochę zdenerwować, że ten wynik wam gdzieś ucieka. To Austriacy akurat skoczyli na wyższy poziom, a wy się trochę rozluźniliście po tym pierwszym, czy z czego może wynikała ta różnica na samym początku drugiej partii?
Na pewno Austriacy zagrali na lepszym poziomie, ale my robiliśmy sporo, sporo błędów. Nie zagrywaliśmy też jakoś szczególnie dobrze, błędy w kontrataku. No i tak jak się wszystko sumuje, no to stąd ten początek i ta przewaga Austriaków.
To na koniec jeszcze chciałem zapytać, wraca format Final Four. Czujecie się na tyle mocni, żeby w Lidze Mistrzów wyjść z grupy i znaleźć się też w tej najlepszej czwórce? No bo tak na papierze to chyba nie ma takich tuzów z włoskiej siatkówki jak chociażby Lube. Jest szansa, żebyście się gdzieś tam znaleźli?
No taki jest plan. Mamy nadzieję, że to się uda. Mocno, mocno wierzymy i marzymy o tym Final Four, ale sport jest przewrotny i naprawdę może być tyle rzeczy może się wydarzyć, że stąpamy po prostu twardo po ziemi i zobaczymy i po prostu myślimy o każdym kolejnym spotkaniu.
Mateusz, w tych momentach, kiedy ten wynik był taki na styku, to kluczem było takie trochę granie bardziej lżejszej i technicznej siatkówki, bo zauważyłem, że tym właśnie odskakiwaliście przede wszystkim.
No dokładnie, czasami warto było po prostu dostarczyć piłkę Austriakom. Myślę, że dzisiaj nieźle broniliśmy, fajnie graliśmy, myślę, blokiem. I no nie trzeba było ryzykować na 110%, bo oni naprawdę dzisiaj fajnie przyjmowali i ciężko było zrobić asa. Nie wiem, czy w ogóle zrobiliśmy asa w tym spotkaniu. No właśnie.
Jeszcze na koniec chciałem zapytać, chyba mecz, nie można powiedzieć, że to był mecz jednej postaci, bo w każdym z setów po prostu każdy, któryś z zawodników, że tak powiem, królował. Tutaj nie było na przestrzeni całego spotkania takiego jednego wyraźnego, może poza Kylem Ensingiem zawodnika.
No, chyba pozostaje <laughs> się tylko cieszyć, że mamy tak szeroki skład i każdy zawodnik coś wnosi do zespołu, bo to jest mega ważne.
Wszyscy się uzupełniali.